Szczęść Boże, dzień dobry, witam i zapraszam do nowej serii z życia kapelana, wyznania kapelana. Dzisiaj wyznania, a może wyzwania covidowe.
Co się zmieniło w Twojej posłudze podczas pandemii?
Wiesz co, no w sumie zmieniło się niewiele. Znaczy to, co się zmieniło, no to zmieniło się tak zewnętrznie, nie? Zmieniły się warunki, zmieniły się zasady sanitarne. To, co się pewnie też zmieniło, co widziałem szczególnie na początku pandemii, to ilość wizyt. O dziwo było ich więcej niż mniej. Może dlatego, że ludzie się bali, że ludzie jakoś się też chcieli się z kimś spotkać, nie? Byli wyizolowani, byli zamknięci, a wiedzieli, że kapelan hospicjum jeździ po chorych, więc niektórzy po prostu chcieli się spotkać, porozmawiać w tym lęku. To zmieniło się na pewno. Też myślę troszkę właśnie czas, który trzeba poświęcić na wizytę, nie? W środkach ochrony osobistej, zanim się to ubierze, zanim się ściągnie, no to trochę trwa, więc te wizyty zajmują więcej czasu, jest trochę trudniej pogodzić te wszystkie obowiązki. Także to jest to, co najważniejsze, co się zmieniło.
A co z sakramentami?
Cały czas ich udzielam. Trudno powiedzieć, czy było więcej, czy mniej, czy coś się w tym względzie zmieniło. Jeśli chodzi o częstotliwość przyjmowania sakramentów, sakramentu chorych, spowiedzi czy komunii. Wiadomo, to jest ważne, to żeby zachować przepisy sanitarne, żeby troszczyć się o bezpieczeństwo naszych podopiecznych, ale jeżdżę też z sakramentami do chorych i cały czas jeździłem w czasie pandemii. Cały czas chorzy mogli przyjmować wszystkie sakramenty. Może było tak, że niektórzy trochę z lęku, trochę z obawy też się pytali o sakrament namaszczenia chorych, o ostatnie namaszczenie. Może była okazja do tego, żeby wytłumaczyć niektórym, że właśnie sakrament chorych to nie jest ostatnie namaszczenie, że jest tą modlitwą, gdzie Pan Bóg chce przychodzić z darem uzdrowienia, umocnienia, ulgi w cierpieniu.
Miałeś jakieś trudne momenty?
No chyba najtrudniejszy moment to była Wigilia w hospicjum, bo jakby ta trudność największa to tutaj w hospicjum stacjonarnym jest taka, że nie ma odwiedzin.
Bardzo się bałem tej Wigilii, jak to będzie bez rodzin. W zeszłym roku, to znaczy się jeszcze przed pandemią, mieliśmy Wigilię na 70 osób, rodziny, podopieczni, bo my Wigilię robimy normalnie w Wigilię, w dzień Wigilii po południu, tak jak w każdych domach się zasiada, jak w naszych domach się zasiada, nie? Także to był taki trudny moment, bardzo się tego bałem. A okazał się bardzo piękny, wspaniały. Nasi przyjaciele przygotowali te potrawy, które zwykle mieliśmy trochę spokojniej, bo Wigilia na 30 osób to nie jest Wigilia na 70. Łatwiej to wszystko zorganizować, podać. Bałem się o chorych też, o to, jak będą przeżywać tę rozłąkę z bliskimi i to było takie, że to rzeczywiście dla mnie doświadczenie, że stworzyliśmy tutaj dom, bo ci chorzy też byli bardzo zadowoleni z tego czasu i to był jeden trudny moment. Drugi trudny moment to był, kiedy mieliśmy też chorych zarażonych COVID-em na oddziale. To na pewno trudny moment. Praca w kombinezonie barierowym nie jest łatwa, sauna za darmo, nie? Ale też niesamowicie zgrany personel sprawił, że ten trudny moment też udało się przetrwać, że już jest wszystko w porządku i że też możemy dalej funkcjonować, pomagać, przyjmować chorych. Także to były dwa chyba najtrudniejsze momenty.
A co jest najtrudniejsze w relacji z pacjentem w obliczu COVID-a?
Kilka takich rzeczy. Pierwsza to jest czasem strach, który sprawia, że nie jadę do pacjenta, nie? Bo ktoś nie chce wizyty kapelana ze względu na ten lęk przed zarażeniem. Druga trudna rzecz, jakby od mojej strony, to jest ten lęk, żeby nie zarazić chorego, żeby nie przynieść choremu COVID-a. To na przykład ja rzadko jeżdżę do domu, do mamy, dlatego że ona też jest czynną pielęgniarką i żeby nie przenieść ja do moich chorych albo ona do swoich chorych, gdyby ktoś z nas był zarażonym, no to się staramy, się nie widujemy zbyt często. Były takie momenty z różnych powodów, kiedy tych zarażeń było więcej, albo ona czy ja miałem kontakt z kimś zarażonym, więc byliśmy w tej kwarantannie, żeby się rzeczywiście nie spotykać. To jest jakby trudne, żeby zadbać o bezpieczeństwo chorych. I to też trudne doświadczenie to jest to, kiedy trzeba być, czy to w przypadku chorych covidowych w całym tym stroju ochronnym, w kombinezonie barierowym, ale nawet w przypadku naszych chorych Tych, których odwiedzamy, czy tutaj na oddziale, którzy nie są zarażeni, to środki ochrony osobistej oddzielają. Maseczka, rękawiczki, to wszystko sprawia, że stawia się jakaś bariera, że nie widać nawet twarzy, nie widać uśmiechu. To zresztą jedna chora mi powiedziała, że przez to, że ksiądz jest w maseczce, to ja nawet nie widziałam, jak się ksiądz śmieje i jak ksiądz wygląda do końca, więc to jest trudne, bo to stwarza jakąś barierę, ale z drugiej strony chodzi o bezpieczeństwo przede wszystkim naszych podopiecznych.
Czy się bałeś, boisz?
To, co powiedziałem, no największy lęk to jest lęk o naszych podopiecznych, żeby ich nie zarazić, ale tylko głupi się nie boi, więc to nie jest tak, że nie miałem obawy, czy szczególnie wtedy, kiedy się idzie do chorego zarażonego, ale z drugiej strony jakby no też ta świadomość, że to jest ważne, że moja obecność, a właściwie obecność Chrystusa przeze mnie jest ważna. Natomiast ta obawa też powoduje, myślę, to, że staramy się być uważni, że jakoś tam się troszczymy o to, żeby pracować bezpiecznie dla podopiecznych i dla nas.
Zaszczepiłeś się?
Tak, zaszczepiłem się i to jest super, że jakby kolejna rzecz taka, która sprawia, że możemy pracować w większym bezpieczeństwie i bardziej chronić naszych podopiecznych.
Dostrzegasz jakieś pozytywne strony pandemii?
W relacji z chorymi tak, <laughs> chociażby dlatego, że na początku szczególnie, chociaż też teraz było więcej wizyt. Myślę, że dla wielu to jest taki czas, gdzie mogli się zorientować, co jest ważne, zastanowić się, zatrzymać, nie? Więc to jest okazja. Dostrzegam też zaangażowanie wielu ludzi. To pokazało, że w wielu są też pokłady dobra, że ludzie potrafią sobie pomagać, że potrafią być dla siebie. O tak ogólnie to niektórzy się zorientowali, że są rodziną, nie? Ludzie sami o tym mówili, że rodzice się zorientowali, że mają dzieci, dzieci, że mają rodziców po prostu przez to bycie w domu. Na pewno też od takiej strony duszpasterskiej ten czas pokazał jakby, że niektórzy jakoś mocno się zaangażowali w tą duszpasterską posługę, chociażby w internecie. To jest trudny czas, ale tak, to jest taki czas, W którym też jest dużo dobra i te wyzwania są takie, gdzie można zobaczyć też pozytywne strony. Dajcie w komentarzach znać, czy Wam się podobało. Dajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać, jeśli chodzi o posługę kapelana. Zachęcam do tego, żeby subskrybować nasz kanał. Zachęcam do tego, żeby też zobaczyć inne nasze filmy, wejść na ten cykl wielkopostny, czy to o Księdze Wyjścia, czy tych komentarzy niedzielnych. No i do tego naszego cyklu Poznaj Nas. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za to, żeście oglądali ten film. Szczęść Boże, do zobaczenia w kolejnym filmie z cyklu Wyznania kapelana.